Witam Was serdecznie w kolejnym filmie na kanale Tymon Wiele Przygód, gdzie razem sobie skomentujemy i opiszemy kolejne zestawy oraz figurki z waszej ulubionej serii, czyli LEGO, a konkretnie LEGO Ninjago, gdzie dzisiaj sobie zbudujemy miasto techno z LEGO. Oglądajmy, zaczynajmy, zapraszam! Najpierw musicie poznać tego małego szczeniaczka. Czekajcie. Mija, pokaż się do kamery. O, widzicie? Ej, jaki słodki! Ja nie mogę, nie, jaki słodziak. No tak, taki, dopiero co się umył. Patrzcie, taki słodki. Ma na imię Mija. O, słodkia. Słodziaczek. Tak węszy. Mija już sobie poszła. W sensie jest tutaj cały czas. Pewnie ją słyszycie, ale dobra. Więc dzisiaj zbudujemy sobie miasto techno z LEGO. Powracam do normalnej osobistości i słuchajcie. Jest to dość ciekawe, bo w poprzednim filmie dobiliśmy 300 wyświetleń, a w wczorajszym filmie dobiliśmy 100 wyświetleń, więc pamiętajcie, żeby kliknąć łapkę w górę oraz subskrypcję, bo mamy już 350 subów, więc brakuje, więc w sumie już przegoniliśmy Kirozaura. Ale jeśli chcecie przegonić jeszcze bardziej Kirozaura, to dajcie łapkę w górę i subskrypcję, żebyśmy dobili przynajmniej 10 łapek w górę pod tym filmem. A także napiszcie w komentarzu hashtag miasto, żeby zwiększyć zasięgi tego filmu. Go! Miasto będziemy budować tu. Więc to wszystko, co tu widzicie, to jest miasto ogólnie. Ogólnie to jest miasto, nie? Wszystko, co tutaj ogólnie widzicie w tym jednym kwadracie, to jest jedno miasto z różnymi pomieszanymi figurkami i zestawami. Teraz ta plaża jest pusta, jedynie tu u boku mamy sobie takie skały, coś w tym stylu, więc jeśli macie, no to tutaj umieśćcie różne takie skały, na których są figurki, najlepiej figurki z Ninjago, ale jeśli ogólnie nie macie Ninjago, ani jednego, a zbieracie jakieś inne Lego, podajmy przykład Lego Technic, Lego City, Lego Friends, Lego Avengers, to także możecie tutaj zrobić miasto z tymi budynkami, autami, co ja tutaj robię, ale zamiast Ninjago umieścić Avengers.
Na samym środku na tyle umieszczamy oczywiście figurkę z największym budynkiem, tutaj takim techno, no nie? I następnie potrzebujemy umieścić ochroniarzy, którzy także muszą być techno. Dlatego zdecydowałem się aktualnie na takich ziomków, których ustawiamy w takiej kolejności. Tutaj jeden. O, czekajcie, tutaj drugi będzie stał. O. Tutaj trzeci będzie zasłaniał gościa i mamy tak to uporządkowane. Następnie potrzebujemy takiego sklepu, czyli ogólnie sklepu z broniami. I ten sklep z broniami jest naprawdę ciekawy, tylko trzeba tu bronię umieścić. Czekajcie. Postawiłem to. Jest tutaj bardziej na tyłach, ale okej się prezentuje. Jest git. Czekajcie, bo źle to zamontowałem, kurde. Źle to zrobiłem. To się tak powinno, o, prezentować. Teraz umieszczamy to w tym miejscu. No i teraz... Co jest? Teraz jest idealnie, nie? Teraz jest idealnie. I następnie sklep z kapeluszami, tak żeby się to przydał. Czyli coś mniej więcej takiego, gdzie też by się przydała figurka różowego Zejna. Umieszczamy ją tutaj i dodajemy na sam koniec. Żeby to mniej więcej tak wyglądało. Oczywiście pewnie zauważyliście te dwie małe kapsuły, czyli ogólnie dodatkowe sklepy. To chyba w 2017, coś w tym stylu, te kapsuły były bardzo popularne. Takich kapsuł wydano 3, a ja zdążyłem tylko na dwie i dlatego figurki jakieś anime, czyli ogólnie wyobraźcie sobie, że to jest kol, nie? I to były bardzo popularne wtedy. Więc ogólnie mi nie starczyło na Kaja, a Kaj wyglądał zwyczajnie. Tutaj umieszczamy sobie jakieś akcesoria, takie jak taka gąbka. Nie wiem, skąd ja ją mam. Ciekawe. Umieszczamy ją. Co to jest? Co to jest za gąbka jakaś? Następnie, jeśli tam nam i tutaj też pozostaje miejsce, no to oczywiście z jednej strony umieszczamy auto, o tak, a z drugiej strony umieszczamy kilka figurek.
No i oczywiście każdego z Was ciekawi, jak wyglądali figurki anime, czyli tak je nazywam, ale niby to są tak naprawdę technofigurki. Tak wyglądał Lloyd, dość interesująco, bo Irokez złoty. Tak wyglądał Jay, też ciekawią mnie te białe włosy jak na starość. Następnie mamy Nię, która przypomina dosłownie normalną siebie, bo pasuje do niej ten strój wody, więc wcale tutaj nie widać nic anime zrobionego. Cole to w ogóle bym nie podejrzewał, że to jest Cole, bo w ogóle karabin i jedynie jeszcze te wąsy, to w ogóle nie widać, żeby to był Cole. Ale najciekawszą rzeczą jest Zane. Oczywiście, jak znacie mnie, pewnie myślicie, że ja jestem z jakiegoś 2015-16 roku, a ja jestem jeszcze z 2012, gdzie się zatrzymałem i zobaczyłem takie figurki. Pierwsze, zobaczyłem taką figurkę w 2000 jakimś tam. Była taka figurka z Zane'a, ale w 2012 mogliśmy dostać już takie podobne figurki, jak coś takiego, nie? Spójrzcie, w ogóle zarąbista figurka, jest teraz bardzo popularna i jest bardzo trudna do zdobycia, tak ona wygląda. Więc umieśćmy ją, a to był Techno Zane, tak zwany Avatar Zane. Te figurki umieszczamy gdzie chcemy, następnie mamy takie platformy, które sobie uporządkuję gdzieś tutaj. Następnie dodaję awatar Garmadona, którego także tutaj kładę. Zdobyłem jeszcze kilka ciekawych i interesujących broni, które także w różnych miejscach porozwieszam. Następnie trzeba dodać klientów, czyli ogólnie ludzi, którzy będą też reklamować sklepy, a także przychodzić do niektórych ludzi i coś kupować. I nich postawimy tutaj w tych miejscach. Następnie tu zdecydowałem się postawić Scotta, a tutaj postawiłem takie znane bronie. O, tutaj taką broń. I ogólnie w każdych miastach mamy latarnię, dlatego zdecydowałem się na latarnię z 2012 roku na serię. Wiem, że ciągle gadam o 2012 roku, ale wtedy powstało Ninjago, więc ogólnie jest to jedno z najciekawszych rzeczy. I ogólnie ta latarnia jest serio zestawem z 2012, którą dajemy na sam środeczek. Tutaj z boku albo gdzieś tam wywalamy akcesoria i tutaj dodajemy różnych naszych ziomków, którzy będą stać. Tutaj jakiś deskorolkowiec.
Tutaj jakiś creepy ziomek i tam sklepikarz. No i nasze super miasto jest już gotowe. Spójrzcie sobie na początek, a teraz na już koniec. Kiedy ukończyliśmy to wszystko, pora na reakcję mojego pieska. To jest ta reakcja. Wielki piesek z... Ej, co jest? Wielki piesek opętał miasto z Lego. Co tu się dzieje? Ej, Mija, powiedz coś. Mija, co ty robisz z tym miastem? Mija, czy wszystko dobrze z tym miastem będzie? Czy nie będzie dobrze, bo nie, ja nie wiem. Ping. Fajny ten piesek, nie? Dajcie łapkę w górę i subskrypcję dla tego pieska. Więc dziękuję Wam za oglądanie dzisiejszego odcinka na kanale Tymon Wiele Przygód. Mam nadzieję, że Wam się podobało, bo z nami był piesek Mija, który jest bardzo słodki i kochany. Tylko ostatnio się umył i tutaj ma bardzo lodowate i nie lubi, jak się go tu głaska, bo jest zimno tutaj mu. I ogólnie wejdźcie na mojego TikToka. W ogóle ostatnio utworzyłem konto na TikToku i mówię Wam, ej, zarąbiście, bo ja tam mam już 3 filmiki i mam 300 wyświetleń. Na 3 filmikach mam 300 wyświetleń. Szok, fajnie. Więc obserwujcie. Nara. Czekajcie jeszcze. Jeszcze ostatni raz miałem się pożegnać. Czekajcie. <gasps> Mam dobry pomysł. Ej, patrzcie, Mija wam pomacha. Pa, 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 pa. Pa widzowie, Mijusia wam macha, pa.